Hej wszystkim, z tej strony Kori. Dzisiaj kolejne tak naprawdę mistrzostwa Moorland. Przepraszam, że nie inne, ale no niestety innych nie było. I dzisiaj jestem z Sakurą. Hejka. <laughs> Hejo. Okej. Okay. No, ten sam koń, te same mistrzostwa. Przepraszam, że tak nudno, no ale wiecie. No, wszystkiego nie dało się zrobić. Nagrałam to, co, jakie mistrzostwa były. No i tak naprawdę, no tylko <laughs> takie, ale no. Więc no. Czekamy. trzydzieści jeden, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, siedem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia... W ogóle mało mi zostało do siedemnastego poziomu. Tutaj gdzieś mamy, chyba mieliśmy gdzieś w Forcie Pinta, tak, zadanie na jutro z Lisą i tak, że ratujemy Justina, a więc yy, na pewno ten odcinek się pojawi na moim kanale, też jak chyba łącznie z odblokowaniem siedemnastego poziomu tak naprawdę, a więc no. Okej, dwa. Dobra, teraz musimy szybko się pospieszyć. Teraz on musi wygrać, po prostu musi. Dzisiaj znowu jest tych dziewięć ludzi? Naprawdę? Dobra, nieważne. Ale lagi po prostu, no. No, ekstra lagi, no. Okej. O nie, no naprawdę. Dobra, muszę ich muszę ich tych wygrać. Szybciej. Czemu on tak, powiem jak? Ej, no. Niesprawiedliwość. Dobra, mam nadzieję, że tam więcej tych ludzi nie przypłynie. Jakoś, więc no. Dobra. On się gdzieś zaciął. Dobra, mam nadzieję. Dobra. Jestem na razie mm, tak tutaj szósta, ale wydaje mi się, że druga. Tak, normalnie, a więc no. Ej no, a czemu? Szybko. Nie, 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 nie. Nie no, koniu, szybciej. Szybciej, koniku. Szybciej. Jej, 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 nie, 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 nie. Nie, szósta, no. Naprawdę. Ależ mój koń osiągnął nowy poziom, no jak zwykle. No nic ciekawego dzisiaj nie było tak naprawdę.
Zawsze jakieś, no wiecie, duże miejsca, ale no niestety to nie to. Ale szkoda. Okej. Dobra. Mm. No i nie wiem, to by było tak naprawdę na tyle. Gdzie jest Sakura? Okej. Y... Mm. No i to by było na tyle, a więc zapraszam do oglądania moich odcinków, subskrybowania i lajkowania. A więc no, do następnego i cześć! Mam nadzieję, że film Wam się podobał. I pa!